trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wprowadzono w Polsce stan wojenny. W nocną operację z dwunastego na trzynastego grudnia zaangażowano ponad trzydzieści tysięcy funkcjonariuszy M S W i ponad siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy. Działacze Solidarności i innych organizacji opozycyjnych zostali internowani. Zawieszono działalność związków zawodowych, przerwano naukę w szkołach i na uczelniach, wprowadzono cenzurę korespondencji, przerwano łączność telefoniczną, zmilitaryzowano najważniejsze zakłady pracy, wprowadzono godzinę milicyjną. Zawieszono kanały telewizyjne i radiowe, wstrzymano publikację prasy. W czasie pacyfikacji strajków zginęło kilkadziesiąt osób. Około dziesięć tysięcy osób zostało internowanych, dwanaście tysięcy skazanych przez komunistyczne sądy, a ponad dwieście tysięcy przez kolegia do spraw wykroczeń. Ponad dwa tysiące sześćset osób zostało w latach dziewiętnaście osiemdziesiąt jeden do dziewiętnaście osiemdziesiąt trzy zmuszono do wyjazdu z kraju, najczęściej bez prawa powrotu. Wśród pracowników uczelni wyższych, urzędów, wśród nauczycieli, sędziów, dziennikarzy i w wielu innych zawodach przeprowadzono weryfikację, w konsekwencji której tysiące osób związanych z Solidarnością pozbawiono pracy. Dziś obchodzimy Dzień Pamięci Ofiar Stanu Wojennego.